Jeśli lubicie satyrę, to musicie posłuchać tych żartów o polskich politykach. Numer 5. Dlaczego polski polityk przyniósł drabinę do baru? Bo usłyszał, że drinki są na koszt firmy, zawsze pije na kredyt. Numer 4. Jaki jest ulubiony gatunek muzyczny polskiego polityka? Ciężki metal korupcyjny. Bo kto nie lubi odrobiny przekupstwa ze swoimi ulubionymi kawałkami? Numer 3. Dlaczego polscy politycy nigdy się nie gubią? Bo zawsze podążają za linią partii. Nawigacja się chowa. Numer 2. Ilu polskich polityków potrzeba, żeby zmienić żarówkę? Żadnego. Obiecują jaśniejszą przyszłość i pozwalają komuś innemu wykonać pracę. Jak to mówią, obiecanki cacanki, a głupiemu radość. I wreszcie numer 1. Dlaczego polski polityk wpatrywał się w sok pomarańczowy? Bo na etykiecie było napisane koncentrat. Rzadka chwila skupienia, prawda? Dzięki za oglądanie. Nie zapomnijcie polubić, skomentować i subskrybować, żeby zobaczyć więcej śmiesznych filmów.